Jesień, jesień, liście lecą z drzew, piękne kolory i ciekawe, śmieszne czapki. To jest ten okres, kiedy motocykliści zaczynają mieć zgrabiałe łapy. Jeżeli macie wśród swoich znajomych kogoś, kto przychodząc do domu ściska wam rękę za pomocą lodu, to zapewne przyjechał motocyklem. A żeby tego uniknąć, można próbować walczyć z tą materią na kilka sposobów. Albo zakupując i instalując sobie grzane manetki, albo inwestując w dobre, porządne, ciepłe rękawice. I ten odcinek będzie o tej drugiej opcji.
Ciepłe rączki!
Jak zapewne zauważyliście też, jeżeli oglądacie nasze filmy, jeżeli nie, to warto zerknąć. Ostatnio odkryliśmy taką markę, która nazywa się Five. Five jak 5 paluszków i stąd ta nazwa się wzięła, bo chodzi właśnie o 5 paluszków. Oni z tymi nazwami to mają przerąbane i powinni zatrudnić kogoś do wymyślania jakichś normalnych nazw, bo to jest, rękawica nazywa się W jak Wanda, F jak Felicja, X jak X, czyli WFX City Long, bo jest wersja z krótkim mankietem i długim mankietem i jeszcze jest wersja GTX albo bez GTX i GTX to jest Gore. I rękawice, o których dzisiaj mówimy, to są WFX City Long GTX. Uff, masakra z tymi nazwami. Sama idea ciepłych rękawic, tak na szybko w dużym skrócie, żeby Wam opowiedzieć. Macie na sobie trzy rękawice w jednej, czyli macie ocieplenie, membranę i materiał zewnętrzny, który tutaj w tym przypadku jest podzielony na zewnętrzną część rękawicy, który jest inny materiał i skóra, która jest po wewnętrznej stronie. Żeby zrobić to dobrze, trzeba jak najmniej ograniczyć wyczucie w palcach, no bo musicie wiedzieć, co czujecie, kiedy włączacie kierunkowskaz, kiedy dodajecie gazu, kiedy hamujecie, kiedy wysprzęglacie. Więc stworzenie rękawicy motocyklowej jesiennej, a nawet powiedzmy, że takiej na gorszą pogodę, jest dużo trudniejsze z punktu widzenia ilości upchnięcia technologii w niej. I tutaj, jeżeli chodzi o technologię, jest jej całkiem sporo, bo ja będę szedł tak od zewnątrz i wchodził do środka, od ogółu do szczegółu. Zewnętrzna część rękawicy, ta, która leży sobie i jest narażona na warunki atmosferyczne i to, co nam rzuci matka natura pod koła i <laughs> w ciało, jest skonstruowana z kordury. Z kordury nie byle jakiej, bo z kordury stretch. Ta rękawica mocno pracuje. A pracuje dlatego, że dłoń na motocyklu będzie najczęściej lekko przymknięta. One są już tak uszyte trochę, z lekkim zakrzywieniem palców, właśnie dlatego, żeby ta rękawica mogła pracować górną częścią. Aby poprawić jeszcze funkcjonalność tej rękawicy, palec wskazujący i palec fakujący ma dodatkowo harmonikę. Harmonika jest po to, żeby wciskać klamkę i żeby ta rękawica nie powodowała takiego efektu wrzynania się szwów pod paznokcie, żeby cały czas się rozciągała ta zewnętrzna część rękawicy, żeby nie musiała się marszyć po wewnętrznej. Wewnętrzne panele są krótsze, zewnętrzne są rozciągliwe i zdecydowanie dłuższe.
Czyli już sama budowa, konstrukcja rękawicy sugeruje, że sprzęgło i hamulec trzymamy dwoma palcami, a nie całą dłonią.
Tak jest. Tak jest.
Tak jest. I jakby idźcie w tą stronę i fajnie, że producenci rękawic również pomagają motocyklistom w odpowiedniej technice jazdy. To samo dotyczy butów, rękawic, bardzo często kurtek, no ale nieważne. O tym kiedy indziej. Teraz do brzegu, Krzysztof, rękawice. Wewnętrzna strona rękawicy jest zrobiona z koziej skóry i nie lękajcie się, że jest to koza, a nie bydle, dlatego że większość producentów rękawic i tak korzysta ze skóry koziej, ponieważ jest ona bardziej plastyczna i daje lepsze wyczucie w palcach. Jeżeli tam są jeszcze dodatkowo trzy warstwy, to to wyczucie w palcach jest super ważne, więc koza to jest świetne rozwiązanie na rękawicę jesienną, a właściwie na każdą rękawicę, która ma zakładać bardzo duże wyczucie w palcach.
A dlaczego dwa palce zewnętrzne są obszyte właśnie skórą, a pozostałe są tylko tym materiałem kordurą?
Już Ci wszystko mówię. Dlatego, że w momencie upadku bardzo często krawędź rękawicy może dotknąć do asfaltu, czy to zależnie co będzie zewnętrzna czy wewnętrzna, a wewnętrzne palce mają oddychać.
Okej.
Idea jest taka, że materiał taki jak kordura zdecydowanie ma zdecydowanie łatwiej odprowadza wilgoć, ale do membrany zaraz dojdę, bo jeszcze o ochraniaczach chciałem powiedzieć. Więc mamy ochraniacze kłykci, które bardzo rzadko motocykliści wykorzystują w trakcie upadku, bo to trzeba upadać jak mistrz judo albo mistrz innych sztuk walki i chronić swoją głowę, upadać w gardzie. Więc jest to ochraniacz śródręcza, a nie kłykci, więc też nie uderzanie w cokolwiek tą rękawicą to jest bardzo głupi pomysł i ten ochraniacz raczej przetnie wam skórę niż wam pomoże, więc nie idźcie w tą stronę. Dodatkowo palce mają jeszcze takie małe zgrubienia, które też chowają pod sobą ochraniacze. Idea jest taka, że oczywiście w momencie upadku, żeby nie martwić się o rękawicę, martwić się o swoją głowę i o swoją szyję i stabilizować głowę, napinać ochraniacze, naprężać całą konstrukcję ubrania po to, żeby te ochraniacze się nie przemieszczały i ta rękawica jest tak zrobiona.
Ale na małym paluszku nie ma ochraniacza.
No niestety, ze względu na to, że mały palec jest cały czas zamknięty, ochraniacze zajęłyby bardzo dużą powierzchnię palca i mogłyby uwierać, więc mamy gdzieś komfort i bezpieczeństwo. I nie można zrobić wszystkiego tak w 100% bezpiecznego. Rękawice sportowe typowo mają ten palec mały, bardzo zabudowany, właśnie na to, że upadamy najczęściej trzymając kierownicę do końca albo wystawiając rękę do przodu i ten mały palec w takich sportowych rękawicach jest dużo bardziej rozbudowany. Tutaj niestety, albo niestety dla komfortu ten palec został troszeczkę odchudzony, jeżeli chodzi o technologię. I uwaga, upadamy, tak jak wspomniałem, na wewnętrzną stronę dłoni najczęściej. I mamy kość grochowatą, tu mamy też łódeczkowatą, która często cierpi, ale ona tu nie jest chroniona, ale kość grochowata ma bardzo duży slider, jest on przykryty dodatkową warstwą skóry, więc też nie ma ryzyka, że jest to element, który może ustąpić, oderwać się i pokazywać ciało. A więc jeżeli szukacie rękawic bezpiecznych przede wszystkim, to nie szukajcie ochraniaczy na zewnątrz dłoni, szukajcie ochraniaczy, które będą właśnie po wewnętrznej stronie. Dobrze, to przeszedłem przez bezpieczeństwo. Żeby to bezpieczeństwo jeszcze zapewnić dodatkowy komfort, bo tak jak wspomniałaś o tym małym palcu, to tutaj na śródręczu jest jeszcze element, pomimo tego, że kordura jest stretch, jest jeszcze harmonijka, która również powoduje to, że kiedy zamykasz dłoń, ten ochraniacz, bo on się nie może skrócić ani wydłużyć, on po prostu jest twardy, ale nie powinien ci haratać kłykci.
Przemieszczać się.
Zwłaszcza kiedy, nawet nie w pozycji bokserskiej, no bo to nie do tego jest rękawica, ale w pozycji, kiedy siedzisz na motocyklu i zamykasz rękę na klamce. Dobra, jadę dalej przez, znaczy zanim jeszcze do komfortu, to Zapięcie. Zapięcie jest też całkiem przemyślane. Nie jest to może jakiś super wilok, który sięga pod kątem, ale jest to proste zapięcie wzdłuż nadgarstka z dodatkową jeszcze gumeczką w środku, która stabilizuje ułożenie dłoni. I ten języczek jest szerszy niż, jak to ładnie nazwać? Jak się nazywa ten element? Klamerka? Oczko? <laughs> I idea tego zgrubienia właśnie polega na tym, że kiedy zakładacie rękawicę, już macie jedną założoną i to oczko puk wyskoczy, to bardzo trudno jest, mając drugą rękawicę, znaleźć i przełożyć to z powrotem, więc ten języczek nie ucieka, jest to fajny feature, prosty do zrobienia, bardzo pomaga motocykliście, więc warto też na to zwracać uwagę, bo nie każdy producent rękawic do tego doszedł. I mamy suwak, który jest wodoodporny, który zapina i otwiera rękawicę. WFX City Long nazywa się GTX dodatkowo, ponieważ jest wyposażony w membranę goretex. Goretex to jest taka membrana, która jest najbardziej wydajną membraną na tej planecie i funkcjonuje ona na zasadzie wymiany temperatur, różnicy ciśnień. Jest tak zrobiona, że ma tak mikroskopijne pory, że nie przedostaje się przez nią kropla wody, natomiast woda w postaci pary, czyli tak jak nasze ciało oddycha, może transportować tą wilgoć na zewnątrz. Dzięki temu będziemy mieli rękę relatywnie suchą i jeżeli będzie padał deszcz, to woda nie będzie dostawała się do środka. Ale o wodzie to za chwilę. Mankiet jest też przemyślany, ponieważ jest bardzo wąski i nie ma twardego ochraniacza i nie jest to bez sensu, ale o tym za chwilę. Mamy tu odblask, który, teraz o nim wspomnę, dlatego że zaraz będziemy go zasłaniać. Odblask jest dosyć duży, ale kiedy ktoś chciałby stosować, poproszę, teraz uwaga, to jest ten moment, proszę Cię o rękę. Ktoś chciałby tą rękawicę stosować w kurtce, która jest no nie skórzana, bo Gosia się ubrała dzisiaj jak na bal, bo koniecznie chciała być śliczna, ładna, piękna. Weszło do końca?
Tak?
Dobra, proszę Cię o rękę. Zapinamy rzep pod nadgarstkiem i zapinamy suwak nad nadgarstkiem i dzięki temu ten klosz rękawicy staje się relatywnie miękki. Po to, żeby w turystycznej rękawicy można było go schować do środka.
W kurtce.
W kurtce, dokładnie tak.
W turystycznej kurtce.
W turystycznej kurtce. W skórzanej będzie nam to trudniej zrobić, bo skórzana kurtka nie ma takiego dodatkowego rzepa, którym można wyregulować szerokość nadgarstka. Z reguły w turystycznych kurtkach jest jeszcze poza suwakiem, jest jeszcze rzep. Ale zobaczcie, mamy taką konstrukcję, która pozwala wszystkim tym miłośnikom jazdy motocyklem w mieście nie martwić się o to, że kiedy zatrzymają się na światłach, woda będzie spływała do mankietu, tak jak w tym przypadku. Bo tutaj cała woda z rękawów, ważne, żeby na światłach nie zdejmować rąk z kierownicy, bo woda nam płynie do środka i często do mnie piszą lub dzwonią nawet czasami ludzie i mówią: chłopie, mam takie fajne rękawice z góry, ale to bez sensu, bo one przemakają. A kiedy? Tylko w mieście na światłach. No to znaczy, że nie opuszczaj rąk albo chowaj mankiet do środka. Ja robiłem też próby, kiedy przy prędkościach autostradowych, jadąc w deszczu, a nawet przekraczających dozwolone autostradowe prędkości w Polsce, bo to oczywiście było na niemieckiej autostradzie, Woda nie dostaje się do kurtki, jeżeli jest dobrze zapięta. Więc jeżeli macie dobrze zapiętą kurtkę, spięty mankiet kurtki, to woda nie dostanie się do środka. Dobra, nagadałem się. Jeszcze trochę, teraz Cię poproszę o rękę drugi raz, widzisz, na jednym filmie dwa razy.
Dobrze.
I pozbawię Cię tego ciepełka, tak, proszę Cię o dwie ręce, bo przegadamy jeszcze wnętrze.
To już razem dwie ręce.
Mam nadzieję, że dobrnę się do tego punktu, bo firma Five zrobiła to całkiem dobrze w mojej opinii, ponieważ skorzystali z izolatora termicznego, który nazywa się Thinsulate, jest bardzo wydajny i utrzymuje bardzo dobrze temperaturę. I jego grubsza warstwa, taka z dłuższym włosiem, jest po stronie zewnętrznej dłoni, a cieńsza, która daje dużo większe wyczucie, dużo lepszy grip, jest po wewnętrznej stronie dłoni. I to się ciągnie aż do samych końców palców, więc rozwiązanie tego typu daje rękawicę, która jest od zewnątrz cieplejsza niż od środka, a w przypadku jazdy motocyklem wieje raczej od zewnątrz niż od środka. Jeżeli ktoś będzie miał grzane manetki, to na pewno też mu to pomoże, bo nie będzie go izolowało od jego własnych grzanych manetek. Pamiętajcie też, że może się okazać, że jeżeli wasze grzane manetki osiągają temperaturę powyżej 50 stopni, a nie wiem, czy to jest zmierzalne w jakiś sposób, jeżeli chcecie, to warto poczytać, to możecie uszkodzić membranę wewnątrz rękawicy, więc nie odpalajcie na maksa, bo może się okazać, że wasza membrana przestanie funkcjonować tak dobrze. No dobra, to ja skończyłem o technikaliach i jedyną wadą tych rękawic, jaką znalazłem, jest to, że w rozmiarze 8, bo to jest rękawica męska, tylko chcieliśmy koniecznie wziąć rękawicę dla Gosi, a nie ma damskiego rozmiaru. I zobaczcie, w moim nadgarstku ten pasek jakoś jeszcze ogarnia i w większych rękawicach on sięga do właściwe miejsce, ale przy nadgarstku kobiecym, damskim, małym, wiotkim, pięknym, może się okazać, że ten paseczek jest troszeczkę za krótki, za długi i nie sięga tak, jakbyśmy chcieli.
Tak, jest trochę za luźno.
Ale o wrażeniach z jazdy, bo jak wspomniałem, w rękawicach w rozmiarze 8 to ja mogę jedynie, nie wiem co, schować 3 palce. To Gosia Wam już opowie i ja się już zamknę.
Tak więc ja bardzo chciałam mieć ciepłe rękawice na zimę. Chciałam też mieć taką inną markę niż mamy, niż są popularne na rynku, tak? Nie kolejna rękawica z gwiazdką czy z diabełkiem, tylko coś, co jest nowe, przynajmniej względnie dla nas. Krzysiek ma te rękawice Five Gloves sportowe, więc ja sobie wzięłam zimowe. Niestety nie było takich modeli damskich, które by mnie interesowały właśnie z Gore, więc wzięłam sobie po prostu najmniejszy rozmiar męski, S, 8 i leżą one po prostu idealnie. Tak naprawdę są to moje pierwsze rękawice zimowe, więc jak je założyłam, stwierdziłam, kurczę, jakie to jest grube, przecież nie da się wyczuć, nie wiem, klamek, przycisków, że to będzie graniczyło z niemożliwym. I pierwszy raz, kiedy w nich miałam się przyjechać, przyjechałam się najpierw po garażu, bo chciałam sprawdzić, czy wszystko czuję, wszystko działa, czy po prostu się gdzieś za chwileczkę nie wywalę, tak, bo nie będę mogła, nie wiem, nie wyczuję hamulca czy klamki sprzęgła. Więc po przejeźdźce krótkiej w garażu od razu wsiadłam I ruszyłam w nich w dalszą trasę, pojeździłam po mieście i dosyć zmarzłam, bo to było między 12 a 8 stopni. Jeździliśmy cały dzień, nagrywaliśmy jakieś filmy, więc byłam generalnie cała zmarznięta. Nogi, tułów, a ręce były ciepłe, tak? To była część ciała, która była naprawdę ciepła, na którą nie mogłam narzekać. Jeżeli chodzi o doznania temperaturowe, my nie mamy handbarów, nie mamy grzanych manetek, więc to jedyna ochrona przed wiatrem, przed zimnem, przed deszczem, jaką miałam wtedy na sobie, jaką mam. Więc jestem bardzo zadowolona z tych rękawic, jestem zmarzlakiem, więc mi jest wiecznie zimno. Dzisiaj mam na sobie merinosa, mamy grzejące kamizelki szymy, więc będziemy naprawdę ciepło się ubierać te zimne dni. I te rękawice na tą porę roku są idealne. Myślę, że da radę w nich jeździć, nie wiem, przy temperaturze 5, 0 stopni.
No póki opona będzie kleić, natomiast ja bym zaznaczył, że są rękawice miejskie, że my jednak nie jesteśmy odważni na tyle, żeby latać sobie w trasę gdzieś daleko parę godzin i o tej porze roku, kiedy jest właśnie te 10, 5 czy 0 stopni, ale do jazdy po mieście absolutnie technologia powinna wystarczać, a patrząc na naszego króliczka doświadczalnego też to działa.
Póki opona będzie kleić. O tej porze roku, tak? <laughs> Tak. Mhm. Tak więc wiadomo, że na rynku jest lepsza oferta, jeżeli chodzi o mężczyzn, więc nie, kobietki, jeżeli nie możecie sobie czegoś znaleźć w ofercie damskiej, przymierzacie też no, męskie modele. Ja wiadomo, jestem wysoka, mam trochę większe te dłonie, długie palce, więc te najmniejsze męskie rozmiary czasem bywają na mnie dobre. Więc też możecie sobie spróbować tutaj na tym polu eksperymentować. Co tutaj, do czego mogłabym się przyczepić, jeszcze jeżeli chodzi o te rękawice, nie wiem, może to jest kwestia mojego doświadczenia, obycia z takimi rękawicami, ale mi trochę kiepsko się zapina ten suwak, tak, bo ta rękawica, ten mankiet nie jest jakiś bardzo sztywny i on tutaj się nie do końca wygodnie mi rozsuwa na przykład, łapiąc za języczek i nie do końca wygodnie mi się zasuwa. Jest to do zrobienia, ale nie zawsze mi się udaje to zrobić za pierwszym razem. Krzysiek jak założył, to powiedział, ale o co chodzi, ja to rozsuwam, zasuwam za pierwszym razem.
<laughs> No,
Nie wiem, może dlatego, że on ma trochę szerszą dłoń i lepiej wypełnia ten mankiet, jest to sztywniejszy. U mnie on jest trochę luźny, więc ten materiał trochę przy tych manewrach inaczej pracuje. Czy poza tym mogłam się do czegoś przyczepić?
trochę ten języczek mógł być krótszy.
Krótszy może języczek, tak, ale to jest kwestia budowy mojej dłoni i tego, że mam po prostu męski rozmiar rękawic.
Tak, męskie. Mhm.
Generalnie są bardzo ciepłe, da się w nich wyczuć generalnie większość rzeczy, których potrzebuję. Może mam mały problem z interkomem, gdzie drobny przycisk muszę znaleźć i go namierzyć, więc nie zawsze mi się to udaje, czasem muszę się zatrzymać, żeby sobie coś tutaj poustawiać w interkomie, ale jeżeli chodzi o kierunkowskazy, nie wiem, inne przyciski, Czy nawet obsługa tego małego czujnika, który tutaj mam, ciśnienia i temperatury opon, nie sprawia mi żadnego problemu.
No, zimowa rękawica, 3 warstwy.
I generalnie super rękawice, super wykonanie i super doznania.
Także jeżeli jesteście motocyklistą, który nie jest fanem ingerowania w instalację elektryczną i montowania sobie grzanych manetek, a chciałby mieć jedne rękawice inaczej, chciałby mieć możliwość obskoczenia wielu motocykli o każdej porze roku, to do swoich rąk, a nie do motocykla, może dopasować odpowiednie wyposażenie w postaci izolowanych termicznie rękawic i jeździć sobie dalej.
Ale
Oczywiście to wyczucie w palcach spada. Trzeba mieć świadomość tego, że to nie jest tak samo jak w rękawicach letnich, ale trzeba się po prostu przyzwyczaić.
tak, spada.
Karnąć się tak jak Gosia po parkingu, zobaczyć, jak to jest, usiąść sobie na motocyklu nawet w sklepie i poklikać, zobaczyć, czy to jest ten poziom utraty wyczucia, czy nie. No i tak.
Czy dajemy radę? To grzane manetki tak grzeją jakby od wewnątrz, tak jednak największy opór powietrza od zewnątrz uderza w rękawicę, naszą dłoń, więc jakby same grzane manetki też mi się wydaje, że nie załatwiają sprawy, że jednak te ręce, jeśli nie mam handbarów, będą marzły, więc rękawice z porządnym ociepleniem są czymś koniecznym tą porę roku.
Tak. Mhm. No tak. Podsumowanie jest następujące, krótkie i treściwe. Kupcie sobie ciepłe rękawice, jeżeli chcecie przedłużać sezon. Jedną parą rękawic nie objeździcie całego sezonu, jeżeli ma trwać on dłużej niż 3 letnie miesiące w roku. No i tyle.
Dzięki!
Dziękujemy. Do zobaczycha.
Okej?
No.